Powrót do lat młodości i to był wow, kciuk w górę.
Świt, wasz ulubiony czy tak?
Znalazłam mój plecak z lat podstawówki i
Siemanero!
dzisiaj najlepszy challenge, na który bardzo długo czekałam. Challenge 24H.
4H na łóżku!
Wow! Idealnie, słuchajcie, niedawno wstałam, a mogę się położyć znowu. Ej, gdzie mi z tymi nogami? <laughs> Słuchajcie, 24H dzisiaj tutaj, czyli po prostu jest...
A powinno być 24H z mini, bo ja jestem cała na mini.
A no tak, Mela jest dzisiaj cała tutaj z mini, ale to nie będzie 24H z mini, tylko pokażemy Wam coś zupełnie innego. Jeżeli wchodziliście wczoraj na naszego TikToka, to widzieliście, że kupujemy Christmasowy domek. Proszę, Happy Christmas. Wspaniały, fantastyczny dom świąteczny, który dzisiaj składamy, a było to na naszym TikToku. Tak czy?
Nie!
I Mela akurat wybrała. Słuchajcie, dzisiaj dzień z Enchantimals City Tales. Proszę bardzo, dzisiaj mamy fantastyczne stanowisko warzywno-owocowe, tak?
A ja mam tu owoce.
Tak, dlatego mamy dzisiaj owoce, które będziemy sobie jeść. O Jezu, co ty robisz? Czyli mamy stragan, na którym będziemy kupować dzisiaj warzywa i owoce. Zaraz tutaj to wszystko rozłożymy i Wam wszystko pokażemy. A marchewka to warzywo czy owoc? Nie, tu nie ma warzyw, są tylko nawet są szejki i babeczki.
Babeczki.
Ej, wow, ale czad.
A ja mam.
O, pierniczki!
Nie.
Słuchajcie, a na drugi plan leci
Kocham świnki morskie!
wypasiony zestaw świnek morskich. 4 fantastyczne świnki morskie, a to jest pewnie ich mama albo opiekunka, więc też zaraz będzie fantastyczna zabawa. I trzecim zestawem jest mama króliczków, proszę bardzo. Bribani Twist, proszę bardzo, będziemy się zabawiać króliczkami. Dobra, słuchajcie, zaraz rozkładamy te wszystkie trzy zestawy i czeka nas fantastyczna zabawa. Później budujemy dom. Happy Christmas!
Happy Christmas!
Jedzonko przygotowane na parapecie, zatem tutaj pokażemy Wam z bliska, co mamy. Pierwszy, drugi, trzeci stragan, to jest ogromny zestaw. A zobaczcie na te słodkie uszka. To jest stragan króliczkowy, to jest stragan sarenkowy, a to jest stragan lisi.
Ej, patrzcie.
O rany, zobaczcie, jakie piękne butelki, precle, wow!
A to nie są zajączki?
Ej, czemu te banany znalazły się tutaj? Dla mnie króliczki i zające to to samo. Spadły nam banany ze stanowiska.
To jest królik.
Tutaj mamy drugi zestaw z króliczkiem. A ja zobaczcie, jak on ma grzywę. Zaraz Wam wszystko pokażemy. I trzeci zestaw Enchantimals Tales, czyli mój ulubiony słodkie, grubaśne świnki morskie. Zaraz je wszystkie, słuchajcie, wyprzytulam totalnie. Jaka ładna opaska. Ona też ma jakieś świnki? Nie, to chyba jakieś kwiatki. Dobra, otwieramy i lecimy. Mela zajmuje się jedzeniem pierników. Ona nam chyba zje dzisiejszy cały prowiant, więc po prostu ekstra. A ja otwieram nasze wspaniałe zestawy Enchantimals i zaczynam od mojego ukochanego zestawu ze świnkami morskimi. O Boże, nie wiem. Uwaga!
Ta świnka morska ma tutaj świnki morskie.
O rany, Julek, faktycznie. Ej, zobaczcie, jakie one są fantastyczne. Ja to jestem cały czas tutaj w podjarce.
To są moje.
Dobra, słuchajcie, a najfajniejsze w Enchanti jest to, że ta kolekcja jest fajna do rozbudowywania. O, króliczek. Słodki króliczek dostał
Całuska?
w tyłek?
<laughs> Nie, w buzie.
Chyba nie. Proszę bardzo, jaka piękna różowa króliczka. O, cześć!
Czemu ona ma związane włosy?
Ale mi się powiem...
To jest Martyna Zabawa!
Tak, ona wygląda jak Martyna Zabawa z uszami. Serio, ona wygląda jak Martyna Zabawa. A mamy chomika świra? To by mógł być chomik świr.
Jest.
Siema jestem. A jak ty to mówisz? Powiedz.
Chomik świr! Wasz ulubiony chomik, czy tak?
To powiedział on, chomik świrek.
To powinna być lalka Martyny Zabawy.
Tak, tak.
Ej, ona powinna do swojej kolekcji podobnych jej lalek dodać.
Tak, bo ona miała taki odcinek, że pokazywała wszystkie lalki z różowymi włosami i ta Enchanti do niej doskonale pasuje. Martyna, jak założysz uszy...
O, czekajcie. Szkoda, że nie ma ona brązowego oczu.
A Martyna ma?
No.
Rany, Mela, jak ty zwracasz uwagę na to, kto ma jakie oczy, no to to jest po prostu amazing. Co my mamy dzisiaj do zjedzenia? Weźmy jakieś paluszki, otwórzmy. Zobaczcie, jakie fajne buźki.
To jest najrzadsze. To jest najrzadsze i to jest w tym najrzadsze i nie to.
Naprawdę?
No.
A, bo to są paluszki emoji.
No właśnie. I...
Dobra, zobaczmy, co nam się trafi.
O!
O!
Serduszko! Najrzadsze!
Ej, kozak, serduszko.
Prawie.
Piękne serduszko dla ciebie.
A ja mam gwiazdy. A ty masz...
Chciałam, żebyśmy odwzorowywały te minki, ale tutaj się nie da.
Czekajcie, czekajcie, ja mam. Jeden. Czekaj.
O, serduszko, jakie ładne! Powiem wam, że nagrywanie challenge'a na łóżku to jest po prostu idealne. Można jeść?
Patrzcie, patrzcie. Takie. I patrzcie, jak
Można jeść i spać.
udaję.
No ideał! Świnki chyba by chętnie zjadły.
Fu! To jest świnka.
Dobrze, że przy łóżku jest komoda, bo możemy tutaj Wam pokazać, jak wygląda ten duży zestaw Enchantimals. No i powiem Wam, że roboty i zabawy przy nim jest od groma, dlatego że mamy te straganki. Pierwszy ten lisi, proszę bardzo, ustawiłam tutaj napoje, kwiaty, babeczki, makaroniki. Drugi to jest ten sarenkowy, jelonkowy, chlebek, słoik z napojami, precelki, ananasy i marcheweczki. I na ostatnim mamy kwiaty i jabłuszka i banany. Nie no, wspaniale. I podoba mi się mega, odkryłam akcję, że ten zestaw ma Enchantimals ze składanymi nóżkami, więc to jest bardzo fajne, bo ona może sobie usiąść. I ten kapelusz, zobaczcie na ten króliczy kapelusz.
Patrzcie, co mi się trafiło.
Co to jest? Wow, kciuk w górę! Zostawiajcie kciuki w górę i subskrypcję na tym kanale.
I
Nie wiem, co ona mówi, ale dobra. Czy to nie jest pora na drzemkę? Ej, słuchajcie, jakbyśmy tak nagrały 24H, że cały czas śpimy. W sumie no, na TikToku są takie kanały, gdzie cały czas śpią. Widziałaś coś takiego?
No, widziałam.
Ludzie nastawiają sobie live'a i po prostu śpią i ludzie wysyłają im gifty, więc to jest po prostu amazing dla mnie, ale dobra. Dobra, zobaczcie, jak prezentują się nasze zestawy. Tu mamy Martynę Zabawę.
Zabawa.
Można powiedzieć, że tutaj chomika świra, drugiego, trzeciego i czwartego. Wow, ale gromadka chomików, świrów. Tu mamy jeszcze piękną. To ta świnkowa, proszę bardzo. No ale ta mi się najbardziej podoba, bo ma te zginane nóżki w kolankach.
To jest moja.
Może siadać i ma ten piękny kapelusik króliczy, więc wygląda bardzo fajnie.
A nie.
No powiem Wam, że ten zestaw, no ze straganami to naprawdę jest hardcore. Ten ze świnkami też bardzo mi się podoba. O, wiem, co Wam chciałam jeszcze pokazać. Będąc ostatnio u mnie na strychu, znalazłam mój plecak z lat podstawówki i tam są jeszcze zabawki, więc chyba Wam je pokażę, bo po prostu to było znalezisko mojego życia. Zobaczcie, tak prezentował się mój fantastyczny plecak z lat podstawówki marki Benetton, czyli bardzo fajne. Teraz zobaczcie, co ja w nim znalazłam. Brawo! Mnóstwo gazetek Brawo. Wasi rodzice, na pewno wasi rodzice, oglądali te gazety. Ja to je zbierałam, jak jakaś psychofanka Brawo. Patrzcie, Eminem. To był ten, jak on się nazywał? Exhibit, Tede i Ziomy. Wow, nawet Tede tu jest. Wiem, wy nie znacie go na pewno. Tak wyglądały kiedyś lalki. Celowo jest goła, bo chciałam pokazać wam, jaką ona ma tutaj figurę. To było z jakiejś bajki. Tylko nie mogę sobie przypomnieć, to nie jest Peppa. To nawet nie wiem, czy to z Ikea nie było, a może nie, bo Ikea to chyba wtedy nie było. To wszystko jest, słuchajcie, z McDonalda. Na bank. Nawet Hot Wheelsy znalazłam, zobaczcie na to, Hot Wheelsy. Hot Wheelsy z znaczkiem McDonalda i z ogniem. Rany Julek, zobaczcie. Ciekawe, ile ten Hot Wheels jest teraz warty.
Czemu w tamtych czasach były...
Słuchajcie, jeżeli mamy tu fanów Hot Wheelsów, to napiszcie do mnie, to ja komuś to wyślę. Dobra, ale słuchajcie, brawo, no nie wierzę w to, gazetka Brawo. Boże, ja... Kaczor Donald, zobaczcie! Ja nie wiem, wy zbieraliście w ogóle komiksy, bo kiedyś to było... Zobaczcie, była cała gazeta z komiksem. Dosłownie cała gazeta była z komiksem, wypasionym komiksem. Obczajcie to, pokażę wam to, patrzcie. Pół gazety to jest komiks i to było takie wypasione. Tu jakieś w ogóle figle figlarzy, atak wielkich skorpionów. Zobaczcie, no cała gazeta to był komiks, jak widzicie. To było po prostu wspaniałe. Ja to kochałam kiedyś komiksy. I tutaj brawo. Zobaczcie, to byli nasi idole. Wow. Tak, płyty się kupowało, Bravo Hits. Oh my god, Eminem. Eminema to może kojarzycie. Chociaż już dla was to jest jakiś stary człowiek. O, te komiksy pamiętam, one były z realnymi zdjęciami. Nie wierzę w to. Te komiksy, które są w tych gazetach, to były coś w stylu Ukrytej Prawdy. Co tam jeszcze jest, Mela?
Trudne sprawy.
Trudne sprawy i tego typu rzeczy, tak, i to po prostu było to, oh my god, człowiek się tym przejmował, czekał na następne odcinki, oh my god, rozwiązywał krzyżówki, nie no, powiem Wam, że to jest mój powrót do lat młodości i to było piękne, bo ja po prostu co tydzień, bo to chyba był tygodnik, Boże, 2,85 to kosztowało, nie, to był dwutygodnik, czyli były dwie gazety w miesiącu i to kosztowało 2,85.
Patrzcie, jakie... <clears throat> Czekajcie, patrzcie. Patrzcie, jaka to jest brzydka biżuteria.
To nie... Jezu, to nie była brzydka biżuteria, to była biżuteria idealna w moich czasach młodości.
O Boże, jaka to jest okropna biżuteria.
Słuchajcie, na te gazety się czekało, a to pamiętacie? Polifoniczne dzwonki dopiero wchodziły. I słuchajcie, tu się ściągało za hajs dzwonki i nawet się zaznaczało i brało się od rodziców pieniądze, żeby kupić dzwonek za 2,44 zł brutto i kupowało się takie tapety. No mówię wam, to był po prostu hit. Nawet czatować z ludźmi można było, gry można było ściągać. Boże, to mówię wam, no to był po prostu hit mojego życia. Na to się tak czekało.
Ale ładne trampki Adidas.
Reebok. I to nie są ładne trampki. Dobra, słuchajcie, zobaczcie na to. I to byli ludzie, w których ja się kochałam. Proszę bardzo. Proszę bardzo, jacy piękni, cudowni modele, którzy mają teraz pewnie po 150 lat, tak jak ja.
Ale w ogóle...
Tyle czasu to oglądamy, że już się ciemno zrobiło praktycznie, niedługo noc. Dobra, słuchajcie, zaraz wam pokażemy jeszcze fajnego fanarta od Mili, którego nam wysłała. I będziemy składać ten domek i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Aczkolwiek domek jest w ogóle świąteczny, więc nie wiem, co nam z tego wyjdzie, ale zaraz...
O taki będzie. Był też z piernika.
Tak, był jeszcze z piernika, to zobaczymy. Lecimy z tym. Fanart od Mili, który dla nas przygotowała bardzo, bardzo dawno temu, ale przez to, że wysłała go drogą elektroniczną, to ja o nim totalnie zapomniałam. Słuchajcie, napis Lady Krasnal, subskrypcja, YouTube, wow, tęcza i muchomor. Ej, a co robi tutaj muchomor? Mila, musisz mi to wytłumaczyć. Patrzcie, Amela tam walczy ostro.
Nie, nie walczę. Ja...
Ale powiem wam, że tego składania to będzie trochę. Zastanie nas ogólnie noc, robimy to przed snem.
A wy...
Dobra, słuchajcie, po 15 godzinach...
Okna! Widzę was przez okno.
No, poczekajcie. Po 15 godzinach musimy wam to pokazać. Złożyłyśmy ten fantastyczny dom. I powiem wam, że na początku myślałam, że to po prostu wyrzucę. I jeżeli ktoś składa samoloty, szacun, totalny, powiem wam szacun. Po Oscara powinien ode mnie dostać, serio. Domek jest fajny, tylko taki, że wiecie, stawiacie go i nie ruszacie go raczej, bo to jest takie, że...
Ja tym rzucam.
Matko. Ale ogólnie to polecam, no bo taka fajna w sumie będzie stało sobie to u Mali w pokoju. Tylko wiecie, to trzeba na to bardzo uważać. To po prostu stoi i nie ruszacie tego, ale klimat...
Nie rzucajcie tym!
Tak, ale klimat świąteczny, tam by mogły zamieszkać jakieś mini mróweczki albo lol surprise te małe. Ale domek Polecamy. Tak samo jak polecamy Wam zestawy Enchantimals, które są fantastyczne, szczególnie nasz fantastyczny stragan z panią króliczkową, bo tym po prostu się jaram.
Enchantimals! Ja kocham panią Martynkę, ona jest najładniejsza.
Dobra, słuchajcie. Pani Martynka, zabawa jest super. Słuchajcie, my ogólnie gasimy światło, idziemy w kimę.
Ja idę stać!
Subskrypcje, kciuki w górę i komentarze.
Nie! Kciuki były, bo z tym kciukiem.
Tak, ale jeszcze raz i komentarze. Trzymajcie się, pa pa!
Siemanka! Bu!